W dzisiejszym filmie będę logował się na moje stare konta Fortnite, które stworzyłem całkiem spory czas temu, a najstarsze z nich ponad siedem lat temu, więc zobaczymy, co się na nich znajduje, czy są tu jakieś rzadkie przedmioty i naprawdę jeszcze więcej, więc koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli ten materiał wam się spodoba, zostawcie tu łapeczkę do góry. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Jeszcze na samym początku chciałbym was zaprosić na moją nową mapę w Fortnite, a najdokładniej Mamut Pistol One Shot i generalnie no to na tej mapie możecie potrenować i stać się najlepszymi z pistoletu Mamut. Generalnie cała mapa posiada system rankingowy, no i przy okazji wydaje mi się, że jest ona naprawdę przyjemna do grania. Także jak najbardziej polecam wam sobie ją obczaić, no i tak tylko chciałbym zaznaczyć, że jeszcze nikt nie wbił na niej Unreala. Także zobaczymy, czy może wam się uda, no ale tak czy siak wpadajcie sobie na tą mapkę, a ja właśnie przechodzę do filmu. A jeszcze na samym początku pamiętajcie, żebyście nigdy przenigdy nie kupowali żadnych kont do Fortnite'a, mimo tego, że w tym filmie właśnie kont kupować nie będę, to tylko i wyłącznie wam o tym przypominam, ponieważ generalnie możecie w łatwy sposób zostać oszukani. No i oczywiście ten materiał powstał tylko i wyłącznie w celach edukacyjnych. Okej, moi drodzy, także wchodzimy sobie na pierwsze konto, które założyłem w jakimś dwa tysiące siedemnastym, coś takiego, i zobaczymy, co się tutaj znajduje. Okej, na samym początku mamy tutaj Bambika i wchodzimy sobie do szafeczki. No i z tego, co widzę, to na tym koncie generalnie nie ma jakoś strasznie dużo rzeczy i w sumie no to było takie moje jedne z właśnie pierwszych kont, dlatego zobaczymy sobie tutaj efekty spadania, nic nie mamy. Okej, w butach też nic nie mamy, e, w lotniach też nic nie mamy, więc to konto wydaje mi się, że jest praktycznie całe właśnie puste. Przy okazji tutaj strasznie głośno gra muzyka, także pozwólcie sobie, że szybko sobie to generalnie przyciszę, bo naprawdę jest mega głośno. Ale dobra, zobaczmy, czy są tutaj jakieś emotki. Okej, mamy default dance'a i kometę. Okej, czymkolwiek jest kometa i cokolwiek to robi na moim koncie, nie mam absolutnego pojęcia. Mamy jedno malowanie. Okej, także bardzo ciekawa sprawa. No widzę, że na tym koncie było grane naprawdę, naprawdę sporo, w sensie no praktycznie w ogóle tutaj nic praktycznie nie ma, ale dobra, no tak czy siak idziemy sobie jeszcze zobaczyć, tutaj mamy jakieś właśnie ścieżki jamowe, tak, muzyka do lobby, nie wiem, skąd to tutaj się znajduje, ale rzeczywiście się tutaj to znajduje. W samochodach też nic nie mamy, więc przechodzimy sobie do kilofów. W kilofach też nic nie ma, naprawdę kozacko. Mamy przy okazji jeden plecak i on był chyba za darmo za udział w jakimś wydarzeniu, czy ogólnie zagranie w jakimś sezonie.
I przy okazji mamy zero skinów, także nie za bardzo rozumiem, co to za konto, w sensie no wiem, że należy ono do mnie i przy okazji nawet mogę wam tutaj pokazać nick, że jest to właśnie to nie hexo. E, no, także naprawdę kozackie konto, ale nie mam absolutnego pojęcia, co właśnie to, po co mi to konto było, w sensie tutaj nic nie ma, no także tak się prezentuje konto numero uno. Dobra, moi drodzy, także w tym momencie wchodzimy na kolejne konto, które już ma nieco większą fabułę i mam nadzieję, że to jest to konto, a nie inne i okej, na samym początku coś tutaj dostałem, nawet nie wiem za co. Natomiast, moi drodzy, jest to konto, które w sumie służyło mi głównie do grania. Tak, zwykłego grania, ma ono sto fałdolców, ale już tłumaczę, tylko wejdziemy sobie do szafeczki. Tak jak widzicie, są tutaj jakieś rzeczy, natomiast głównie te rzeczy są z tylko i wyłącznie jednego sezonu, a mowa tutaj właśnie o sezonie czwartym w rozdziale piątym. I to właśnie wtedy sobie zrobiłem to konto i przy okazji kupiłem tutaj karnet bojowy, ponieważ na głównym koncie wbiłem jakiś pięćsetny level i stwierdziłem, że po prostu nie ma sensu właśnie nadal grać i w sumie to nawet nic nie wbijać i zrobiłem to konto i tutaj też zmaksowałem karnet, także tak, y, mamy tutaj na przykład takie rzeczy z po prostu tego sezonu. Przy okazji w sezonie trzecim też tutaj jeszcze troszeczkę było grane, natomiast mamy tutaj właśnie, przechodząc dalej, w butach totalnie nic, ponieważ no już później praktycznie tego nie używałem. Mamy przy okazji emotki. Jak się okazuje, emotek jest tutaj całkiem sporo. Ej, co jest? To jest aż tyle emotek? Yo, okej. Dobra, weźmiemy sobie właśnie tak zwane emotki po prostu, emotki trzynaście. Dobra, mamy tutaj coś takiego, czyli za robienie questów. Przy okazji kołysane kroczki, okej. I chyba to kupiłem za V-Bucksy. Dobra, mamy coś takiego, mamy przy okazji to. No i tutaj emotki z właśnie serii Marvela, bo w większości tam no po prostu cały karnet był praktycznie z Marvela w tym sezonie. Także kurczę, całkiem ciekawa sprawa. Dobra, przejdziemy sobie dalej do malowanek i kurde, ile tu jest malowań! Ej yo, ja nawet nie pamiętam, że tutaj coś takiego było. Tutaj ogólnie za jakieś właśnie logowania są rzeczy, no bo przy okazji parę razy się jeszcze na to konto logowałem, ale już tutaj po prostu mi się nie chciało grać. Tutaj mamy jeszcze coś takiego, coś takiego. Kurde, ej, co jest, tutaj są naprawdę fajne rzeczy, więc właśnie to jest mniej więcej cała fabuła tego konta, po prostu zrobione ono zostało z powodu tego, że już mi się nudziło granie na głównym koncie. Dlatego tutaj są jeszcze jakieś samochody, czy nie ma samochodów? Nie, nie ma samochodów. A dobra, przejdziemy sobie do lotni. Ja nie pamiętam dokładnie, co tutaj było. Tutaj było też coś takiego, więc coś tutaj generalnie chyba było jeszcze właśnie pykane. No, jak już mówiłem, czasami sobie na to konto wchodzę. No kurczę, coś tutaj jest, coś tutaj jest. Także naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Przejdziemy sobie do kilofików i no powiem wam tak, no jak na to, że na tym koncie był grany jakiś około jeden sezon, to jest ono naprawdę całkiem niezłe. No i tutaj właśnie, tak jak widać, karnet bojowy został też wymaksowany, tutaj ostrze duma, kurczę, ile tutaj jest rzeczy, jakieś gitarki, przy okazji coś takiego, mamy przy okazji kilof perfekcja, czyli rankingowy kilof, coś takiego, Diabelska różdżka, czyli no wydaje mi się, że jeden z lepszych kilofów, który był przy okazji za darmo, także to tym bardziej czyni go nadzwyczajnym. A dobra, no przejdziemy sobie tutaj już bez właśnie owijania w bawełnę do skinków i zobaczmy, co my tutaj mamy. Więc, no jak już mówiłem, było tutaj też troszeczkę grane na starcie tego sezonu. No generalnie no to grałem tutaj głównie po to, żeby ponagrywać sobie jakieś wstawki do filmów i na przykład jak odbieram sobie świątecznego Snoop Dogga, to też mi się przydało do wstawki. No i oczywiście cały karnet właśnie z sezonu czwartego, dosłownie on był chyba mega zmaksowany, tak mi się wydaje. Kurde, ja tutaj też grałem mega dużo. Dobra, ja w sezonie czwartym rozdziału piątego to byłem jakimś mega grinderem, także tak jak widać, no był tutaj mega grindzik robiony. Na głównym koncie był mm, praktycznie maksymalny poziom, tutaj też był naprawdę wysoki i przy okazji skinek za fałdolce z karnetu, no bo wtedy się te karnety zwracały, teraz w sumie też się zwracają, ale no jest taki oto kupiony skinek, no oczywiście z kodzikiem hexokod, wiadomo, bo jakby inaczej. No więc tak się to prezentuje. Wydaje mi się, że jest ono całkiem niezłe, nie jest ono jakieś mega rzadkie, tym bardziej, że te skiny, które są tutaj, w większości mogą w ogóle powrócić do sklepu. To też jest bardzo ciekawa taka dodatkowa rzecz, ponieważ e, to zostało wpisane, że od sezonu czwartego rozdziału piątego skiny mogą normalnie wracać do sklepu. Także naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Ale cóż, coś na tym koncie jest, więc myślę, że mega spoko, a my przechodzimy sobie dalej. No i moi drodzy, przyszła pora na ostatnie konto w tym oto materiale i generalnie no to jest to konto, które stworzyłem gdzieś w rozdziale pierwszym, po czym generalnie oddałem je ziomkowi. I ziomek coś tam na nim właśnie jeszcze grał, ale tak czy siak zobaczymy, co się tutaj znajduje. Oczywiście przypominam, żebyście wy nigdy nie wchodzili na konta waszych znajomych ani nic takiego. Ja oczywiście do tego wszystkiego mam jak najbardziej od niego pozwolenie, a wszystko jest w celach edukacyjnych i wy nigdy przenigdy tego nie powtarzajcie. Lecz na samym początku mamy tutaj jakieś ogólnie nagrody z właśnie karnetu O G, także całkiem ciekawa sprawa, jest ich tutaj ogólnie naprawdę dużo, więc bierzemy sobie wszystko i sprawdzamy, co my tutaj mamy. Okej, widzę, że jest tego tutaj całkiem sporo, tysiąc dwieście fałdolców i jakiś skinek i wchodzimy sobie tutaj. Ja generalnie nie pamiętam za bardzo, co na tym koncie zostawiłem, ale no jak już mówiłem, po prostu zostało ono oddane i po naprawdę mega dużym okresie czasu właśnie na nie wracam, bo po jakichś siedmiu latach coś takiego, więc wchodzimy sobie tutaj i okej, dobra, tutaj się dzieje dużo, mamy tutaj mega dużo rzeczy. E, oczywiście jeśli chodzi o spadania, jest tego mega, mega sporo. Widzę, że tutaj e, mamy na przykład coś takiego, kurde, ej, to naprawdę całkiem ciekawie, w sensie się zapowiada bardzo ciekawie. E, Okej, także przejdziemy sobie teraz szybciutko do bucików i bucików tutaj nie ma. Zobaczymy sobie teraz w tym momencie emoteczki i jest ich tutaj już widzę, że mega sporo, dlatego weźmiemy sobie emotki. Mamy osiemdziesiąt emotek i od samego dołu zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy chociażby jazdę na kucyku, mamy przy okazji właśnie coś takiego, salut, przy okazji hopak, tutaj oczywiście za dwuetapowe logowanie Mamy przy okazji pomarańczową sprawiedliwość, podjarkę, okej. Mamy też na przykład przewijanie, ej kurde, no tutaj się zapowiada mega dobrze. Mamy też tą emotkę z kilofikiem, przy okazji emotkę z marshmallow, no chyba była do zdobycia za darmo, także to nic takiego nadzwyczajnego. Never gonna give you up, get greedy. Przy okazji mamy coś takiego, czyli na imprezie, okej, no jest tutaj tego sporo, to na pewno trzeba przyznać. Zobaczmy, czy to jest coś takiego mega ciekawszego, rzadszego, chyba niekoniecznie, ale jest tutaj naprawdę całkiem nieźle, jest tutaj naprawdę całkiem nieźle, e, więc już chyba no nie będziemy tutaj dłużej w te emotki patrzyli, przejdziemy sobie od razu dalej do malowanek i zobaczmy, co my tutaj mamy. No jest ich też całkiem sporo, z tego co widzę, także to akurat bardzo dobra informacja, jest na przykład Cień Midasa, czyli jedno z fajniejszych malowań. Mamy przy okazji na przykład też, no nie, w sumie nie ma tutaj nic takiego nadzwyczajnego, więc chyba nie ma się tutaj czym aż tak ekscytować. A w sumie, wiecie co, zobaczyłbym jeszcze właśnie szybciutko samochodziki i są samochodziki, kurde, dobra, ten z karnetu, ten nie pamiętam do końca za co był i przy okazji jest backfire, także fajnie. Okej, ale weźmiemy sobie jeszcze emotki, bo ja bym chciał zobaczyć tutaj y, wszystkie, czyli czy tutaj na przykład są jeszcze jakieś takie rzadsze rzeczy. Okej, no mamy na przykład te serduszka z sezonu trzeciego, okej, i mniej więcej to konto chyba coś koło tego sezonu właśnie powstało, z tego co mi się wydaje, są też piłki plażowe. No dobra, ale czy tutaj jest coś takiego, co by mi się rzuciło w oczy? Chyba niekoniecznie. Dobra, także stąd sobie wychodzimy i przechodzimy sobie do ważniejszych rzeczy i tutaj już na samym początku widać, że jest parasolka i to nie byle jaka, ponieważ jest to parasolka z sezonu trzeciego. Jest tutaj przy okazji oczywiście lotnia fundatora, parasol, parasol fundatora, świeżo malowany parasol, kurczę, no jest tutaj tego naprawdę, naprawdę ogrom. Ta lotnia była do zdobycia za darmo, z tego co kojarzę w sklepie. Mamy przy okazji coś takiego, tutaj lotnia jakaś za właśnie wina, chyba w sezonie dziewiątym. I zobaczmy, co my tutaj mamy jeszcze. I na tym koncie chyba jest grane do dziś, z tego co widzę, także naprawdę szacunek, ale tutaj widać, że są ogromne przerwy. Tutaj na przykład jest z sezonu klasyka coś, a tutaj niżej już jest dopiero z rozdziału trzeciego. No, także przerwy tutaj definitywnie są ogromne na tym koncie. Natomiast my przejdziemy sobie w tym momencie do kilofików, zbieraczków, no po prostu do kilofów. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Od samej góry sobie przejedźmy, mamy tutaj coś takiego. Tutaj od Juice WRLDzika tego, który był do odblokowania za darmo. Przy okazji mamy na przykład coś takiego. Jest ten nożyk, on jest bardzo, ale to bardzo ciekawym kilofikiem, nie ma co się oszukiwać. Mamy też na przykład, okej, tą kosę, ona chyba była z jakiegoś starter packa, z tego co mi się wydaje. Jest też tutaj sześciokaratowy siekacz, tutaj kilofiki z ratowania, ten jest mega spoko, jeśli chodzi o ratowanie.
Mm, no ta kosa, w sensie ta lampa pomocnicza też jest bardzo fajna. Jest Omega i tutaj jakieś gitarki, także w kilofach też chyba nic nadzwyczajnego. Jest też to, w sensie rozbijacz czachy, to też było do kupienia chyba w sklepie. A tak poza tym to już w tych kilofach chyba nic ciekawszego nie znajdziemy. Dlatego przejdziemy sobie w tym momencie, moi drodzy, do skinków i uwaga, uwaga, mamy coś takiego. Więc przejdziemy sobie od góry. Mamy tutaj chociażby Doga Mikołaja, przy okazji mamy darmowego Juice WRLD'a, jest tutaj szturmowiec A W R, nie mam za bardzo pojęcia, co on tutaj robi, ale ten skin jest dość rzadki i generalnie no to yy, był on do kupienia za fałdolce. Jest przy okazji właśnie Klara, ona chyba była do zdobycia w jakimś pakiecie startowym czy coś takiego, ale dobra, mniejsza w to. Jest tutaj sezon drugi, rozdział pięć, przy okazji jest rozdział pięć, także ciekawie. I tutaj jest ta ogromna przerwa, czyli na przykład właśnie mamy tutaj Absenza, który jest z rozdziału trzeciego sezonu pierwszego. Jest również posiadany Lewis Hamilton, okej. Mamy tego skina, on był do kupienia, Samotnik Melodii, okej. Mamy też właśnie Rebirth Harley Quinn, przy okazji właśnie Dizzy, okej. Mamy też Diamentową Divę, mamy Kondora, mamy tutaj na przykład sportową Skrytobójczyni i niżej zjeżdżając mamy na przykład tą Czachę, która no był tam wcześniej jej kilof, przy okazji jest tutaj też Pumka, okej, no zjeżdżamy sobie na sam dół. I mamy tutaj coś takiego, czyli całość się tutaj zaczyna teoretycznie w sezonie pierwszym. W sezonie trzecim był kupiony pierwszy starter pack i tutaj mamy już jakieś rzeczy fundatora. Przy okazji mamy jakieś tutaj skinki z sezonu czwartego. Jest Omega, zobaczmy, czy jest z kolorami i niestety nie ma Omegi z kolorami, ale to tak czy siak to prezentuje się naprawdę bardzo ciekawie. Oczywiście ja na tym koncie dosłownie grałem chwilę, no i oczywiście przypominam, że na wszystko tutaj mam pozwolenie, żeby sobie wejść i wam to jak najbardziej przedstawić. E... Ale wam tak czy siak nigdy przenigdy nie polecam tego robić. Oczywiście przypomnę, że całość jest w celach edukacyjnych i wy nigdy przenigdy tego nie powtarzajcie. No podsumowywując, to ładnie się tutaj to konto, że tak powiem, rozwinęło. No chyba już na jakieś instrumenty nie trzeba tutaj dawać spojrzenia. Dlatego co, no, zostawiamy sobie tak jak to było wcześniej, czyli bierzemy Lewisa Hamiltona, przy okazji ten kill-off, no i to w ten sposób się to konto prezentuje. Według mnie naprawdę bardzo fajne i przy okazji to by było na tyle. Ja oczywiście byłem Hexo, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawiajcie tu łapeczki do góry, nie zapomnijcie o kodziku, oczywiście nie zapomnijcie o kodziku hexokod, no i przypominam, że całość jest w celach edukacyjnych i nigdy tego nie powtarzajcie. Jeszcze raz to przypomnę, trzymajcie się i cześć!